Hej, jestem Paulina. Na co dzień jestem fryzjerką w salonach Jean Louis David. Dzisiaj przedstawię Wam produkt miesiąca, kwiecień, czyli szampon z serii Kerastase Chroma Absolu. Zapraszam Was do oglądania. Kerastase tworzy kosmetyki do każdego rodzaju włosów, a tym razem stworzył nową serię dedykowaną dla włosów koloryzowanych. Absolutna nowość. Kwasowa pielęgnacja sprawi, że kolor włosów będzie intensywny dłużej. Linia Chroma Absolu w swoim składzie zawiera kwas mlekowy i winny, które nadają włosom połysk i miękkość, aminokwasy o działaniu wzmacniającym i odbudowującym oraz wąkrotkę azjatycką, zapewniającą ukojenie i antyoksydację. Produktem miesiąca jest szampon nawilżająco-ochronny do włosów cienkich i średniej grubości. Produkt oczyszcza i odżywia włosy, intensywnie odbudowuje, chroni kolor przed wypłukiwaniem lub blaknięciem. Zapewnia natychmiastową miękkość i redukuje puszenie spowodowane koloryzacją. Ma lekką konsystencję i piękny zapach. Szampon stosuje się, aplikując go na mokre włosy, wmasowując w skórę głowy i spłukując. Zalecamy myć włosy dwa razy, a następnie przejść do dalszej pielęgnacji, stosując produkty z tej samej serii. Idealnie nada się do tego odżywka wzmacniająca włosy cienkie i średniej grubości, która wnika do wnętrza włosa, wypełniając porowatość. Nawilża i wzmacnia pasma, zapewniając zdrowy wygląd oraz odżywia kolor. Chroni też przed uszkodzeniami spowodowanymi twardą wodą i wypłukiwaniem się koloru. Przed stylizacją warto zastosować serum termiczne, które redukuje puszenie włosów, chroni przed wysoką temperaturą i promieniowaniem U V. Zapewnia warstwę ochronną przed niszczącym działaniem prostownicy, lokówki czy suszarki. W przypadku włosów grubych lepiej zastosować mocniejszą pielęgnację. Tutaj sprawdzi się wzbogacony szampon o intensywnym działaniu odbudowującym. Chroni kolor pasm nadany u fryzjera, co jest bardzo istotne przy pielęgnacji włosów farbowanych. Następnie warto zastosować wzmacniającą maskę do włosów średnich i grubych, która głęboko wnika do wnętrza włosa. Dziś użyłam jej w połączeniu z delikatniejszym szamponem na włosach Marioli. Linia Chroma Absolu składa się też z dwóch dodatkowych produktów. Regenerująca kwasowa pielęgnacja nabłyszczająca. Uszczelnia powierzchnię włosów i redukuje ich porowatość. Płyn w kontakcie z wodą zmienia się w krem, który należy rozprowadzić od połowy długości aż po końce.
Pielęgnacja zastępuje nam odżywkę lub maskę i zaleca się stosować ją raz w tygodniu. Drugim dodatkowym produktem jest maska do włosów ciemnych, neutralizująca czerwone odcienie. Pozwala ona uzyskać głęboki, chłodny odcień brązu i można ją stosować zarówno na włosy farbowane, jak i naturalne. Maskę nakłada się na umyte wcześniej włosy, najlepiej w rękawiczkach jednorazowych. Podsumowując, jeśli chcesz cieszyć się pełnym blasku kolorem, jednocześnie dbając o strukturę włosów, wypróbuj nową serię od Kerastase. Charakteryzuje się pięknym zapachem i z pewnością spełni Wasze oczekiwania. Dzięki dużej ilości produktów w niej zawartych, każdy znajdzie coś dla siebie. Już teraz możecie kupić kosmetyki na stronie naszego sklepu internetowego oraz w salonach stacjonarnych w całej Polsce. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się nasza seria Produkt Miesiąca. Lajkujcie film i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Zachęcamy też do odwiedzania nas na Facebooku lub Instagramie. Cześć!